Czy niezależnie od wyników baraży kontrakt z Janem Urbanem powinien zostać przedłużony i dlaczego tak? Zacznijmy od Roberta.
Powinniśmy przedłużyć ten kontrakt. Po pierwsze, jest wizja ofensywnej kadry i widzimy, że Urban jest w stanie to zrobić. Tutaj też stawiamy na stabilizację. Mam wrażenie, że przez to, że prezentujemy taką ofensywną piłkę, to piłkarzom się to po prostu podoba i Urban ma autorytet już u nich wyrobiony, przez co oni mu będą ufać tak już bezwzględnie.
Ja się zastanawiam, bo generalnie zdecydowanie jestem za przedłużeniem kontraktu. Czy nie ma wpływu na to, na naszą tutaj grę, to, że właśnie nie wiemy do końca, na jak długo zostanie Urban. Chodzi mi o to, że może on właśnie powinien pracować na takiej dużej presji i może dzięki temu tak naprawdę to wygląda w taki sposób, jak wygląda, że on wszystko wziął to po prostu, że tak powiem, za szmaty i ustawił tak, jak ma być, a nie było żadnego ceckania się. I zdecydowanie jestem za przedłużeniem. Zastanawiam się, czy to nie powinno być nadal mimo wszystko krótkie przedłużenie.
Ja się biję z myślami, bo uważam, że w ogóle nie powinniśmy gadać o kontrakcie w momencie takim, jakim jesteśmy. Dopiero możemy po zakończonych barażach cokolwiek gadać. I uważam, że taka w ogóle narracja w mediach jest bez sensu.
No dobra, ale spokojnie, spokojnie.
Mikołaj
No. Wygrywamy półfinał, przykładowo.
że...
I co w finale baraży? Przegrywamy w finale baraży i co się dzieje twoim zdaniem? Ty raczej byś powiedział, dobra, to mógł być słabszy.
Ale to wiesz, możemy trafić na różne drużyny, przegrać w różnym stylu. To są baraże. Nie ma sensu taka rozmowa moim zdaniem. Mamy w końcu trenera. Ja bym bardzo chciał, żeby był trener tej kadry na lata. Taki jak był Nawałka i tak dalej. Żeby on przepracował 5-10 lat, żeby pracował z tą kadrą, bo widać rozwój i przede wszystkim on ma coś, czego nie miał Probierz i wszyscy poprzednicy, Santos, Sousa, to nawet nie mówię, Michniewicz. Nie robi afer zbędnych, jest świetnym psychologiem, ma dobre podejście, te cechy wolicjonalne są wysoko i ja to bardzo cenię. I ja uważam, że ten system, jaki mamy, czyli przedłużamy kontrakt wraz z dobrymi wynikami, jak pojawią się złe, to będziemy myśleć, to jest dobry system.